Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na kanale Wędkarskie Opowieści. Po raz kolejny z domu, ponieważ dzisiaj znów chciałem Wam coś zaprezentować i w ogóle poruszyć temat taki, który jest pewnie dla wielu z Was znany, a mianowicie temat, kiedy Wasz przyjaciel, wędkarz, tudzież w ogóle jakaś bliska Wam osoba ma jakieś święto, urodziny, imieniny, a Wy nie wiecie, co mu kupić. Wiadomo, że część z nas ucieszy się z nowego sprzętu, ale nie zawsze też wiemy, co, co komu kupić, co komu, co kto ma. I w takim przypadku hmm, chciałbym Wam podpowiedzieć, że można zamówić coś nieszablonowego, coś bardzo fajnego i myślę, że coś, z czego każdy, każdy wędkarz się ucieszy. Ja ostatnio na taki pomysł wpadłem. Nie dość, że kupiłem to sobie, kupiłem to swojemu przyjacielowi Marcinowi, który ostatnio zagościł u mnie na kanale i bardzo mu się ten prezent spodobał. A wy ocencie sami, już Wam prezentuję, co to dokładnie jest. Prezent, o którym wspomniałem, wykonuje mój przyjaciel Tomek, którego serdecznie pozdrawiam. Jest to niesamowity artysta i właśnie wykonał mi koszulkę z moim, z moim nowym logo. Natomiast zobaczcie, że nie tylko logo, namalował mi przepięknego konia. Jest to malowane wybielaczem, także jest to coś, co nie spierze się w praniu, nie zejdzie Wam, będzie to bardzo trwałe. Tutaj mamy pstrąga. Przepiękne wykonanie. Także jak sami widzicie, genialny prezent i naprawdę warty tych pieniędzy, ponieważ myślę, że sto pięćdziesiąt złotych to nie jest żaden pieniądz za to, żeby zrobić przyjemność swojemu przyjacielowi. Przepiękny szczupak. Podlinkuję Wam oczywiście kontakt jakiś do Tomka pod filmem. Ale niekoniecznie musi być to kolega, przyjaciel, wędkarz, ponieważ dla mojej partnerki Tomuś też zrobił przepiękną, przepiękną różę.
I pięknego motyla. Także naprawdę e, chłopak ma niesamowity talent, zresztą jak sami mieliście okazję teraz zobaczyć. Link do niego, do jakiegoś kontaktu z nim zostawię w komentarzu. Sami zresztą ocencie, napiszcie, co myślicie o jego pracach. A jeśli spodobają się Wam, będziecie chcieli komuś sprezentować taką koszulkę, to już bezpośrednio do Tomka. Polecam serdecznie, przemiły facet, bez problemu można się z nim dogadać, a do tego naprawdę stworzy Wam coś niesamowitego. Oczywiście to nie są jedyne wzory, jeśli będziecie chcieli jakąś inną rybę, jakiś, jakiegoś innego zwierzaka, <laughs> Tomek na pewno sobie z tym poradzi, ponieważ no, niesamowity talent ma ten facet. Także tyle ode mnie dzisiaj. Cześć i mam nadzieję, że przy następnym filmie do zobaczenia nad wodą.